Zespół przyjezdnych GTK Gdynia zaprezentuje się w następującym składzie.
Radziły z numerem.
Sobie w strefie podkoszowej, ale za to bardzo słabo wypadły w rzutach zza łuku 1 na 18, tak jak już Hristova. Dobra zasłona od Tikhonenko, Owczarzak pod sam kosz, ale niecelnie zbiera po własnym niecelnym rzucie i teraz ląduje już piłka. Za piłkę na połowę przeciwniczek. Pod kosz. Seria zwodów. Niemojewska. I no nie, to podanie było zbyt głębokie, więc wycofały Gdynianki i teraz na razie piłka krąży po obwodzie. Jest biegnięcie do środka. Dobre zagranie. Owczarzak. Z załuku stawia akcję. Na razie dużo gra z piłką, ale teraz uruchomiła Bazan. Nagrywa tam do koleżanki pod kosz. Ta forsowała. Znów pod kosz. I tym razem a Niemojewska na rozegranie, wiadomo, że to jest przedłużenie linii. Trener zawodu Johnson. Pod kosz. Teraz blisko przechwytu były zawodniczki z Gorzowa, jednak piłka ląduje u Niemojewskiej, ta ładnie oddaje. Rzut był niecelny. Teraz Gdynianki. 3 punkty. No, była to taka trudna piłka do wyprowadzenia, ale udało się. Rzut z samego rogu, 3 punkty. Znów tutaj walczą Gorzowianki, ale 2 punkty. No jeszcze nie ma tego spokoju, tak jak u Niemojewskiej. Ale to też może mieć swoje plusy. Tak Johnson oddaje koleżanek na rzut za 3 i no, widać, że tutaj niekoniecznie to wyszło, ale teraz piłka do Gdynianek bez zdobyczy punktowej i teraz w ataku ale nie podkoszowa i nie udało się zdobyć. I mamy teraz atak drużyny z Gorzowa Wielkopolskiego. Hristova.
Wjechała pod kosz. Starają się tam dograć do Tikhonenko. Teraz będzie akcja po zasłonie, ale Owczarzak kończy to z Gdyni i 52-35. Ćwiczyły to na treningach. 52-39. Tutaj Owczarzak, tutaj zasłona Tikhonenko. Czy będzie dogrywać? Tak, piękne odegranie dołem, ale Tikhonenko niecelnie. Demony z Bazan. Tam zmiana krycia. Chcą, żeby środkowa została sama z koszem. Pod kosz. Teraz Owczarzak. I znalazła się tam sama Johnson za 3 w siadaniu w tej akcji. Ładnie tam jeszcze jeden, drugi zwód, niecelnie, ale jeszcze zbiera po swoim rzucie do koleżanki. Ta już nie była tak na tyle. Była szansa na 3 punkty. Są 2. Z dystansu i może nie będzie aż tak strasznie jak w poprzednim spotkaniu, jeżeli chodzi o te rzuty trzypunktowe, chociaż widać, że no jest to słabszy element. Się zdobyć punktów. Teraz rzut za 3. Kiedy wychodzą, to teraz atakuje strefę podkoszową, oddaje do koleżanek na rzut zza łuku, ale ten rzut niecelny. Teraz 14 dla zespołu gospodyń, a wyróżniającymi się zawodniczkami w tym spotkaniu.